Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj temat związany z działką, czyli z tym pierwszym punktem, który ostatnio mówiliśmy. Co mam powiedzieć na temat działek? Powiem tak, jak może szukać działek, jak sprawdzić, żeby działka była ok. Powiem tak, zanim kupicie działkę, orientujcie się, w jakim jest to położeniu położona, czy jest tam jakaś droga główna, czy macie kanalizację, czy macie prąd, czy macie gaz, w zależności co chcecie mieć w przyszłości w domu, czyli tak zwane media. Jakie posiadacie media w tym? To jest jeden punkt, który należy sprawdzić, czyli media. Media. To jest jakby pierwszy podpunkt, jeśli chodzi o szukanie działki. Jak wam powiedziałem, w zależności czego oczekujecie. Jeśli chcecie gaz, to musicie mieć podłączenie najlepiej gazu tam, bo jeśli nie ma, to z butle można również zastosować, taką dołączaną, ale jest to jakieś 40-60%, no 60, około 60% drożej niż typowo z, jakby to powiedzieć, z gazowni, jakby to idzie bezpośrednio. Co wam nie tankują jakby do zbiornika, tylko macie bezpośrednio przyłącze do domu. Tak więc jest to o 60% droższe, więc jeśli chcecie mieć gaz, warto sobie to sprawdzić. To jest jeden punkt. Drugi punkt, który jest bardzo ważny według mnie, to jest teren, czy jest zalewowy. Zorientujcie się, popytajcie sąsiadów najlepiej. Teren zalewowy czy jest. Najlepiej właśnie zorientować się, popytać sąsiadów, popytać się różnych ludzi, czy w tych terenach były jakieś powodzie, czy coś takiego, jak to wygląda, albo pojeździć przez różny okres czasu, lato, wiosna, jesień, zima, okres deszczowy, jak wygląda ten teren, czy się woda tam podnosi, czy się trzyma i tak dalej. To jest bardzo ważny punkt. Kolejny punkt podczas szukania działki to jest, jakby powiedzieć, jakie są grunta. Czy są piaszczyste, gliniaste, czy macie nisko wody gruntowe, czy są wysoko wody gruntowe. Jest to istotne, ponieważ jak będziecie mieli nisko położone wody, znaczy wysoko położone wody, czyli będziecie mieli wody, no wykopiecie metr i wam się sama woda pojawi, to macie jednym słowem problem, bo wam, żeby to zrobić, powiedzmy fundament czy płytę, musicie dużo, dużo większe koszty zainwestować, wsypać kilkanaście ton czy kilkadziesiąt ton kamienia, jakieś iglofiltry zamontować, czy coś takiego, w zależności od stopnia zaawansowania.
Dlatego też to jest ważne. Teren. <clears throat> Czy jest teren zalewowy, to chodzi ogólnie o powodzie, takie rzeczy, czyli, no właśnie, dobra, jeszcze powrócę do tego drugiego punktu. Teren zalewowy, o co tu chodzi? Nie szukajcie działki, jak macie przykładowo taki przykładowo, jest to przekrój z boku. Jest tu górna część, tu są domy, tu jest dolina i idzie znowu do góry. Nie budujcie domu na działce, gdzie jest tu położona. Dlaczego? Sama fizyka, jeśli deszcz wam będzie spadywał, to cała woda pójdzie tędy oraz tędy. I co się stanie, gdy nawałnica przyjdzie wody, macie dom zalany. Dlatego warto unikać takich właśnie miejsc. Najlepiej, żeby przynajmniej ta działka była w taki sposób, powiedzmy, jakby tu by było w tym miejscu, że tu jest znowu spad, że jak tu powiedzmy posadzicie dom, to ta woda, co przyjdzie tu, podniesie się tu, to ma gdzie uciekać. Taki przykład. To taki przykład prosty po prostu pokazany. O co tutaj chodzi? Po prostu, żeby nie budować domów w dolinach. W ten sposób. Dobra. Teraz ten trzeci punkt. Trzeci punkt to Wam powiedziałem, czy są nisko wody, czy są wysoko wody. To jest też ważne. Wody. To jest dosyć ważne, ponieważ później właśnie musicie mocniejsze fundamenty zrobić. <clears throat> Więcej kamienia wysuć. I po prostu no, jest to dużo, dużo droższe. A teraz tak, kolejnym punktem to jest teren również jeszcze w okolicy, czyli co musimy sprawdzić. Czy są tam jakieś szkody typu górnicze, przykładowo tutaj na Śląsku pojawiają się szkody górnicze. Ja mam działkę poza szkodami, tak jakby, więc mnie to jakby poza tym minęło. Gdybym miał dom na szkodach górniczych, muszę wtedy dużo mocniejsze fundamenty zrobić, co się wiąże po prostu z kosztami. Dużo mocniejsze muszą być, stabilniejsze, więcej stali, wszystkiego i tak dalej. Tak więc teren czy jest górniczy, czy są szkody. Przykładowo mówię to teraz na moim przykładzie. Może być tak, że nie będzie to teren górniczy, ale macie jakieś inne kopalnie węgla brunatnego, kopalnie jakieś, nie wiem, soli, kopalnie złota czy czegokolwiek innego. Gdzieś co mogą jakieś być po prostu szkody związane z wydobyciem takich właśnie materiałów. Dlatego warto sobie to sprawdzić, żeby po prostu nie narażać się na niepotrzebne szkody.
Koszta znaczy się. I w przyszłości co się wiąże z tym, że Wam dom może osiadać, przesuwać się przykładowo w ten sposób, albo może Wam pęknąć. Dlatego często robią tak zwane ankry, czyli tak zwane ankrują dom takimi śrubami dużymi, żeby po prostu ten dom się nie rozwalił. Nad morzem przypuszczam, albo nad jakimiś jeziorami może być właśnie niebezpieczeństwo podnoszenia się wód. Jeśli macie jakieś jeziorko, też trzeba sprawdzić, na jakim stadium te jezioro się podnosi przy ulewach i tak dalej, czy jest na tyle zabezpieczone, żeby po prostu Wam, gdy przyjdzie nawałnica deszczu, żeby po prostu Wam nie zalało domu. To zaraz znowu jest taki inny przykład. <clears throat> Kolejny taki punkt ważny to są fabryki. Fabryki, farmy. Wiadomo, przeprowadzanie się na wieś wiąże się z tym, że jest to wieś. Są kury, kaczki, niektórzy jeszcze posiadają takie coś, może śmierdzieć i tak dalej. Ci, którzy nie lubią czegoś takiego, to po prostu muszą też tego unikać. Jakichś dużych farm. Wiadomo, mnie akurat jak tam ktoś ma małe, powiedzmy parę kurczaków czy coś takiego, mi to nie przeszkadza. Ale przykładowo, gdyby miał być przy jakiejś fabryce, gdzie jest 50 krów, 50 świń, to po prostu czuć z daleka. Gdy szukałem działki, gdy jeździłem po działkach, rozglądałem się, gdzie natrafiłem taką farmę jakąś większą, z daleka było czuć po prostu smród. I wątpię, żebyście chcieli być przy takim domu, mieszkać i tak dalej. I fabryki, hałasy, takie rzeczy, wysypiska, jakieś takie właśnie różne rzeczy, bo fabryki potrafią różne zanieczyszczenia robić, dymy, przykładowo takie pieczarki jak robią, fabryka przepala takie właśnie coś, że unosi się taki dym i po prostu osadza się to na samochodzie, wszystko jest białe, wszystko zabrudzone, okna i tak dalej. Więc to też jest ważny punkt, żeby posprawdzać sobie, czy takie rzeczy są. Kolejnym ważnym punktem, jak są fabryki, to trzeba jeszcze sprawdzić po prostu tory. Czyli o co chodzi? Jak blisko są tory od waszej działki, czyli pociągi, jak blisko jeżdżą pociągi. Jeśli macie 200 metrów od działki tory i jeżdżą tam co chwilę pociągi towarowe, jest to uciążliwe podczas mieszkania. Ja Wam mówię na moim przykładzie, ja bym przykładowo nie chciał mieć domu zaraz przy torach, bo wiem, jak to jest, jak to wszystko słychać, wszystko potem szklanki w domu latają i tak dalej. Tak więc jest to niezbyt przyjemne.
A po to budujecie dom, że go budujecie na całe życie, żebyście mieli spokój, ciszę i święty spokój, a nie żeby wam ciągle jakieś hałasy były. To samo mówię o fabrykach, żeby wam jakieś smrody nie leciały, zapachy nieprzyjemne i tak dalej. Teren górniczy, żeby wam budynek nie obsadzał się, obniżał, łamał i tak dalej. I żeby nie mieć dodatkowych szkodów, ani żeby nie narazić się na dodatkowe koszta. Wysokość wód to jest również ważna, teren zalewowy i czy media posiadają. Kolejnym punktem jeszcze takim ważnym to są oczyszczalnie. Czy nie ma tam jakiejś oczyszczalni po prostu, albo przepompowni, bo to też może być uciążliwe. Przepompownia też może głośno chodzić. Nie wiem, jak chodzi dokładnie, ale przypuszczam, że może też ją rozlać, albo no może to być niekorzystne do naszego zamieszkania. Dlatego ja, gdy słyszałem działkę, fajna oferta była, a była przepompownia w takiej dolinie troszkę, jakoś tak nie do końca byłem tym zachwycony. Czyli przepompownię szamba, oczyszczalnię znaczy się. Oczyszczalnię i przepompownię. Piszę trochę tak na szybko, na brzydko, więc trochę nie krytykujcie, jeśli tak możecie, bo to tak na szybko, troszkę ładniejsze pismo mam. Ale teraz tak, ale nie jest tak jak doktorskie, więc nieźle. Oczyszczalnie, przepompownię. Oczyszczalnie chodzi o to, że może być oczyszczalnia powiedzmy pół kilometra od Was. Oglądałem również działki w takich miejscach. Sytuacja wygląda w ten sposób. Po prostu, gdy szukałem działki, zapytałem się po prostu wprost tych mieszkańców, którzy tam mieszkali, czy czuć jakieś zapachy z oczyszczalni. To mi powiedzieli to w ten sposób. Powiem tak, jak robisz grilla, a zawieje, to uciekasz do domu. Tylko to mi powiedział troszkę mniej cenzur, bez cenzury bardziej. Ja to teraz mówię bez cenzury, tak może powiem. To szybko się spieprza i no, nie mówiąc brzydko, po prostu, że to tak czuć, że nie idzie po prostu usiedzieć. Więc jest to też ważne. I teraz tak. Mamy tak. Aha, jeszcze jedna rzecz. Prąd. Prąd, jeśli chodzi o słupy. Słupy elektryczne, których nie idzie usunąć na działce. Na pewno też to będzie, jednym to przeszkadza, drugim nie przeszkadza. Mi osobiście to przeszkadzało. Słupy albo słupy wysokiego napięcia. Niby nieszkodliwe, ale jednak słyszałem, że całkiem nie jest to takie zdrowe, mieszkając przy słupach wysokiego napięcia.
Więc ja wam radzę, unikajcie też takich rzeczy, mimo że może być tania działka, lepiej sobie poszukać w jakimś innym miejscu niż właśnie przy takich rzeczach. Czyli mamy tak, pierwszy punkt, media, czy ma je prąd, gaz, woda i tak dalej. Szambo, kanalizacja. Jeszcze raz, kanalizacja, czyli szambo, woda, prąd i gaz, jeśli ktoś tego potrzebuje. Ja mam akurat u mnie na działce jest prąd, woda, kanalizacji nie ma, ani nie ma gazu, ale ja chcę pompę ciepła mieć, więc mi gaz jest niepotrzebny. A jeśli chodzi o kanalizację, ja sobie zrobię oczyszczalnię biologiczną, wyjdzie mi to nawet taniej niż gdybym miał mieć szambo. Ale może do tego czasu zrobię szambo, więc może kanalizację to może się podłączę. Teraz tak, mamy media, mamy teren zalewowy. Sprawdzamy sobie, znaleźliśmy działkę, gdzie nie ma terenu zalewowego. Wysokość wód jaki jest, czy jest jakieś są jakieś szkody górnicze, teren górniczy, jakieś ogólnie uszkodzenia, jeśli chodzi o jakieś wydobycia, fabryki, farmy jakieś, tory, czyli pociągi, czy wam dużo będzie jeździć. Autostrady też to jest ważne, bo też się to nosi przy autostradach. Nigdy nie mieszkałem, ale słyszałem, jak to wygląda przy autostradach. Oczyszczalnie i przepompownie, słupy wysokiego napięcia. To są takie pierwsze punkty, które mi się tak przypomniały przy szukaniu działki. Teraz tak, też działka jest ważna, jaki ma stopień zabudowy, bo przykładowo ja mam oznaczenie takie, że mam tylko 30% zabudowy na całej powierzchni działki, czyli 70% musi być zieleni. Tylko że z reguły to, że mam dużą działkę, jakby to w miarę się zmieściłem, ale mimo to i tak przekroczyłem, ponieważ się odsunąłem z budynkiem od jakby drugiej działki, żeby mógł zrobić wjazd, więc mi wyszła po prostu <clears throat> jakby kara tak zwana roczna. Mi wyszło tam jakoś około chyba 400 zł, niecałe. Ale na temat tego to opowiem w innym filmie, bo to jest nie na ten temat. Tak więc warto sobie to również sprawdzić, jaki macie rodzaj zabudowy. I teraz tak, kolejnym etapem jeszcze, który musicie sprawdzić przy kupnie działki, to po prostu czy nie ma ta działka zadłużona. Niech Wam wyciągną numer działki, wy sobie to sprawdzicie w księgach wieczystych, czy jest jeden właściciel, czy nie ma jakichś zadłużeń na tej działce i tak dalej. Jakie jest oznaczenie tej działki, to można na takim portalu, chyba Geoportal się to nazywa, posprawdzać. W każdym razie na internecie można zobaczyć, jaki jest rodzaj działki, numer działki, jak oznaczenie. I patrzą na to, jaki jest rodzaj właśnie tego oznaczenia na tej mapie. W ten sposób możecie wyczytać, co możecie na tej działce wybudować i do jakiego stopnia. To jest kolejna sprawa. Czy nie ma zadłużeń, czyli sprawdzamy księgi.
Księgi, czy nie ma zadłużeń i jaki jest stopień do zabudowy. Tak więc tak to wygląda. Stopień zabudowy. I co jeszcze? To. Jeszcze musimy sprawdzić jedną rzecz. Teraz normalnie się zawiesiłem. Aha, jeśli mamy to właśnie sprawdzone, czy nie ma zadłużone, wszystko nam to pasuje. Jest coś takiego jak zagospodarowanie terenu, czy coś takiego. Kurczę, teraz nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywało. Zaraz wam powiem, tylko sobie przypomnę. Ok, tak więc sobie przypomniałem to, jak to wygląda. <clears throat> Dokładnie się nazywa Miejscowy Plan Zagospodarowania Przestrzennego. I to właśnie o co chodzi z tym stopniem zabudowy. Żeby się dowiedzieć, jaki jest stopień zabudowy, musicie znać miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. W nim jest dokładnie opisane, jaki budynek możecie postawić, na jakich warunkach i tak dalej, ale to jest temat jakby na inny film, bo jest to dosyć, dosyć obszerny temat. <clears throat> Tak więc o co chodzi w tym, po prostu tam wszystko pisze według oznaczeń działki, jak co możemy postawić. Jak nie ma takiego czegoś, jak planu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, to wtedy będziemy musieli wystąpić o tak zwane warunki zabudowy. Tam wysłać decyzję o warunkach zabudowy, jeśli będziecie chcieli postawić dom na tej danej działce. <clears throat> Są właśnie później takie dwie opcje. W miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego również się dowiecie, czy będą jakieś planowane tam inwestycje, czy jakaś tam strefa gospodarcza nie powstanie wokół Was za przykładowo rok, albo jakieś autostrady, czy cokolwiek. To wtedy będziecie wiedzieć, czy w ogóle jest w stanie na tej działce postawić w ogóle dom, bo może być tak, że się okaże, że jest taki plan, że przez własną działkę pójdzie droga i po prostu nie postawicie tam domu. Więc to są właśnie takie rzeczy, tam wszystko jest opisane i wszystko się idzie dowiedzieć. Dobra, to tak myślę, wszystko pokrótko opisałem Wam, jak to wygląda. Przy zakupie działki właśnie to warto sobie te wszystkie punkty sprawdzić, przeanalizować i kwestia tego, co Wam będzie przeszkadzało, no bo jeśli Wam przykładowo nie będą przeszkadzały farmy, jak Wam powiedziałem, jakieś fabryki, blisko tory, czy Wam pociągi będą jeździć, <clears throat> jak przykładowo jakieś hałasy, czy wysokie słupy, to możecie kupić po prostu taką działkę z takimi właśnie podmiotami, czy jakby to nazwać inaczej, wokół waszej działki. Mnie osobiście takie rzeczy przeszkadzają, dlatego jakby unikałem tych wszystkich takich złych jakby według mnie warunków.
I tak Wam to właśnie też przedstawiłem. Dobra, to wszystko w tym filmie. Jak się Wam filmik podobał, zostawcie łapkę w górę. Komentujcie, jeśli czegoś zapomniałem jeszcze tu opisać, bo mogę czegoś zapomnieć. Ja to wszystko, jak Wam powiedziałem, robię z żywca, nie piszę scenariusza, dokładnie co będę mówił, po prostu biorę kamerę i nagrywam, po prostu jak mi przyjdzie jakiś pomysł. Tak to wygląda. Komentujcie, subskrybujcie mój kanał, tutaj gdzieś powinna być taka krateczka. I będziecie na bieżąco z kolejnymi filmikami związanymi z budową domu. Jak na razie, jak powiedziałem, troszkę na razie poopowiadam, poopisuję, jak to wygląda. Jeszcze powiem na temat działki. <clears throat> Jeśli chodzi o działkę, jeśli o oznaczenie, jak przykładowo ja mam oznaczenie, to Wam później opowiem i na czym to dokładnie polega i jak z tym wyjść. Bo są takie sytuacje, przykładowo w moim przypadku, że zasłyszałem, że ludzie kupili działkę, a później jak się dowiedzieli, jaki podatek im karny naliczą, to po prostu rezygnowali po prostu z budowy. Dlatego warto o takich rzeczach wiedzieć, ale to będzie temat na inny filmik. Tak więc to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, do następnego. Hejka, trzymajcie się.